Cześć, witam Was serdecznie w sobotnim vlogu serwisowym. Dzisiaj ostateczny oręż co do tych kurde gównianych głowic w 315, które są już zajechane jak psy. Wczoraj zrobiłem taką rzecz, ale to za chwilę Wam o tym opowiem. Co teraz robię? Robię tylko i wyłącznie test wydruku i zaraz Wam coś opowiem. Mam takie dwie maszyny, które już skreśliłem. One tam leżą. To jest 140 i 145. Stara i nowsza. Wczoraj już nie było możliwości jakiejś, żeby to sprawdzić, ale wszystkie procedury moczenia, srania i tak dalej spieszły na niczym. Więc powiedziałem klientowi, że ostatnią rzecz, którą zrobię, to usmażę ją w myjni ultradźwiękowej. Zobaczcie, co się okazało. Kilka dni leżenia w płynie nic nie było, a ta drukarka ożyła. I w tym momencie, teraz ten test, który wam zrobiłem sekundę temu, to było takie potwierdzenie tego, że przed wysyłką ja to wysyłam. I teraz zrobimy to z następnym urządzeniem. Będziemy wibrować w niedużych częstotliwościach w myjce ultradźwiękowej. Ja tylko tam wezmę to, wyczyszczę i świeżego płynu naleję. Natomiast naprawdę cieszę się, bo tych 315 już dość sporo skreśliłem. Nawet ostatnio taką jedną maszynę robiłem i też mogłem w ten sposób postąpić, tylko że tu jest jedna niewiadoma taka, że jednak można ją usmażyć, tę głowicę. I przy niedużych parametrach, kiedy już tak robiłem, one mi się paliły, ale tutaj, jeżeli wszystko, słuchajcie, jest już zrobione, nic to nie daje, przecież zaszkodzić, jak powiedziałem klientowi, albo się usmaży, albo będzie drukować. W tym przypadku wyszło, że drukuje. Dzisiaj to odsyłam. Dzisiaj to odsyłam, no uciekaj. I jest załatwiony sprzęt. I teraz mam nadzieję, że kolejne głowice też coś z siebie wydadzą, bądź nie. Tamta już jest jeszcze starsza, także może być różnie. Zakładam rękawiczki, czyszczę myjkę, wyciągam głowicę i sprawdzam pierwszą głowicę. Oczywiście dzisiaj nie wspominam nic o Patronite. Tam, gdzie macie pomagać, to pomagajcie. Ja sobie dam radę. A wiadomo, że sytuacja na wschodzie jest taka, a nie inna, że lepiej tam pomóc, niż jakiemuś Arkowi, który coś tam robi z rzeczami. To jest w tym momencie naprawdę drugoplanowe. To jest niepotrzebne dla mnie. Pomagajcie gdzie trzeba. My też z żoną pomagamy, gdzie możemy. A jeżeli chodzi o nas, To mamy tą komfortową sytuację, że jeszcze nam nikt na dom bomb nie rzuca. Dobra, to tyle na dzień dzisiejszy. Mogę was tylko o subskrypcję poprosić i komentarz. To jest wszystko, o co was mogę poprosić. Reszta macie wypomagać. Dobra, chciałem trochę płynu już podgrzać. Tu jest. Trochę płynu. Nie za dużo. Niech on się tu pięknie grzeje. Więcej światła. Rozkręcimy 145. Najpierw zrobię mały test. Z tą zajmę się później, ale tą, którą już skreśliłem, klientowi powiedziałem, że no niestety nie będzie nic z tego, ale kurwa nie lubię odpuszczać. Zobaczcie, taki był durnowaty efekt. Ciągle i ciągle. Nic nie pomagało. Sprawdźmy to teraz dla potwierdzenia i wsadzamy ją do gotowania. Do gotowania i sprawdzamy, czy będzie chciało to ruszyć. Bo jeżeli tak, to mam następną. Tu mam wczorajszy sprzęt, który chyba jest zrobiony, a tu mam mój sprzęt, który crossfader szlag trafił. A przy okazji, jak wszystko robię, to i dzisiaj też to zrobię. Chyba dwiema rzeczami naraz się nie lubię zajmować, ale ten crossfader zaczyna mnie irytować. Podobno inno tutaj wchodzi, to później. No, jest efekt jaki jest, słuchajcie, zobaczcie. Coś tam przybyło niewiele, ale nie skreślę tego. Dobra, mikser idzie na półkę, bo ja go zrobię. Bierzemy się dalej. Mamy sytuację taką. Stop, na środek jedź. Wyłączamy i jedziemy z tematem szybko, zwięźle i bez oporów. I smażymy głowicę. Tą drukarkę już w historii kilkukrotnie serwisowałem, ale ona jest bardzo stara, ale ten ostatni raz już wiecie, że to nic nie da. Te pitu pitu w płynie niestety nic nie pomogło. Doba dwie, skręcone, taka sama historia. Więc pogorszę dzień, nie pogorszę, zabiję głowicę całkowicie, usmażę, ale klient już o tym wie, że jednak albo rybki, albo <laughs> akwarium, można powiedzieć. No i zabieramy się za to, żeby to zdemontować i Użyć oręża, który da nam przetrwać tej drukarce. Czyżby to było wszystko? Tak, to by było wszystko. No, rozchódź się. Ona już przecież była przeze mnie wielokrotnie rozkręcana w przeszłości, przecież była czyszczona. Tą drukarkę chyba od dekady serwisuję, słuchajcie, i w tym momencie, no, jeżeli jest jeszcze ta głowica sprawna, no jej kurde wamać. <laughs> Nie chcę popuścić. Co jest? Gdzie trzymasz? Jest. Okej. Dobra. Ty sobie leż. Zauważcie, że pochłaniacz ma jeszcze połowę, także no kurde, jeszcze powinnaś żyć. Nie poddawaj się. Don't give up. Ja cię tutaj ściągnę, moja droga. Pamiętajcie, obsuszamy zawsze po wszelkich czynnościach. Nie rozszczelniamy, nie ciśniemy na siłę, bo później są takie efekty. Panie Arku, robiłem tak, wyskoczyło to. No są, ja wiem doskonale, że są i nie pomogę wam w niektórych przypadkach, bo za daleko to zabrnęło. Tu i tu. Ok. Dobra. Ja teraz uzbroję to coś. To jest ta? To jest ta. To jest ta. Dobrze? Tu chodziło tylko o czarny. Tak, to jest ta. Naciągnę trochę więcej płynu. I powiem wam jeszcze szczerze, że miałem tu szereg, jak oglądacie moje filmy, głowic. Od 110, 7500. Wszystkie miały mankamenty elektroniczne, były sprawne mankamenty tego pokroju, że w połowie nie pluły jakimś kolorem. Po pół roku tu leżały. Też już, jak już handel podupadł dość mocniej, miałem czas, mówię, wezmę to wszystko, ugotuję w ultradźwiękach. Kurwa, wszystkie puściły idealnie. Uratowałem. Można powiedzieć, że taka sytuacja też ma dla nas plus. No tutaj marne szanse. Można powiedzieć, marne szanse. Z francuska. <laughs> I jedziemy. Zabieram.
Zabieram, mała częstotliwość. Kąp się, moja droga. Ona niech się tutaj kąpie. Cudnie. Ona niech sobie tu wibruje. A ja idę sprawdzić, co przyniósł mi piątek w serwisach. To wysyłam, na OLX-ie sprzedałem. Mam, słuchajcie, wczoraj dostałem jeszcze dwie maszyny. 203, 203. Po pełnych serwisach kupiłem oczywiście, wczoraj przyszły. Na oryginałach. Będą do sprzedaży, ale wczoraj jeszcze tu Bartek coś przyjął. Brudzi. Robi pod tło. No 2070 robi pod tło, to będzie raczej, co to będzie? Jak 2070 to jest toner D111. No ale to zobaczcie, no, toner. Tu toner brudzi. Usterka jest. 3175 FN. Stary sprzęt. Zerwany pas transferowy. Ktoś do mnie dzwoni w tej sprawie, ale takowego pasa. Takowego pasa. Kurde, gdzieś miałem. Może znajdę. No i stary 330. Miałem coś takiego. To był sprzęt. Podobno świeci się na czerwono i nie startuje. No, będę musiał tu dzisiaj sprawdzić. Ten toner jest do przejrzenia. Także no ciekawe rzeczy, ciekawe, nie ukrywam, nie wiem czy dam radę dzisiaj coś, ale chyba nie. Tutaj nowy toner klient mi zgłosił. I panie Arku, jakaś tragedia. No widzę właśnie, że to jest kurwa. Nie wiem co to jest, wszystko wysypane. Coś tam lata, jeszcze nie rozpakowane. Toner od Minolty. Lokalnemu klientowi, naszemu prawnikowi to sprzedałem, który idealnie zajmuje się naszymi sprawami, jak i również klientów. Najlepszy prawnik w mieście. Ojej, o matko, o jest. Nie, temu chyba jeszcze podziękuję. Co tu się kurwa stało, to ja nie wiem. Tylko syfu narobię. Tu się gdzieś, no dobra, dobra. Arek, zostaw to. Reklamancja. <laughs> Co to jest? Się wysypało w pizdu wszystko. Nie wiem skąd to było, z jakiej hurtowni. Tego nie wiem. Ale wiem, że zrobiłem syf niepotrzebny. To jest ten temat, który wypadł z tej kopiarki. Z tego tonera od kopiarki. Niepotrzebnie syfu narobiłem. A muszę dzisiaj taki chyba wysłać, bo został zakupiony. Dobra, słyszę, że sytuacja tutaj Jest taka, że przestało już wibrować. Kolory wychodzą, bo one były tu ładnie drożne. Pomoże przy okazji temu. Ja trochę to wezmę do góry. Nie widzę zbytnio, czy to idzie. No, środek jeszcze nie idzie. Chociaż prawa, lewa strona tak. No jestem bardzo ciekawy. Podkręcę mu trochę obrotów. Mam nadzieję, że 4F nie wywali. A jak wywali, to trudno. Gdzieś tu coś tam próbuję na lewą, prawą stronę, zauważam, iść. Ale to chyba jeszcze nie czas. No zobaczymy. A tymczasem mam miejsce? Teoretycznie tak. Bym zaraz tą D111 sprawdził. Nasypałem tylko niepotrzebnie tym tonerem. A toner to jest taka cholera, że jak się sypie, to się sypie, słuchajcie. Kiedyś mi cała butelka wypadła. Powiem wam szczerze, tu w sklepie to była naprawdę miazga. Jeżeli mam miejsce, tam niech się wibruje. Czasu nie lubię marnować. To wsuwamy tu i tu. Dawajcie 2070. To jest temat na szybkie ogarnięcie. Ja uważam, że zmęczony toner. Kawałek papieru, tą stroną zadrukuję. Inicjalizacja. Czemu nie ma języka polskiego ustawionego w tym sprzęcie? A nie jest, dobra. Menu. Od końca pojedźmy konfiguracja kopiarki. Nie ma tu zbyt bogatego konfiguracja urządzenia. I tutaj jest raport, konfiguracja, strona demo. Ok, drukuj.
Rolkę przydałoby się wyczyścić. No jest do bani. Jest do bani dwie rzeczy pod tło. Grzałka. Kiepskiej jakości toner. Pierwsze co robimy zawsze. Nie, to jest toner. D111. Nie mówcie, że nie mam. Jest. To tylko jedna sztuka. Niedobrze. D111. To jest toner. Jak widzicie na filmie, bardzo zapylony. Tam już mi się słyszę, wywibrowało. Zaraz sprawdzimy jakiś efekt. Ale przy okazji zrobimy to urządzenie. Czysty. Adekwatnie widać, że pokrycie jest na tym bębnie światłoczułym kiepskie. Listwa zgarniająca może być, no nie podwinięta, ale może już nie dociskać i nie czyści bębna. Natomiast zużycie jego też jest dość znaczne, jego powłoka jest już chropowata. Przez to też listwa po nim nie jeździ tak jak powinna. No to jest adekwatnie typowy przykład, że trzeba w tym momencie to już po prostu wymienić. Abyśmy mieli sprawę ogarniętą z rana. Menu, gdzie to jest systemowe, raport, strona demo. Jasne. Dość popularne urządzenie swego czasu. Ty, gdzie jest kartka? O, patrzcie, co zrobił z kartką. Harmoszkę. Ale czysta. <laughs> Wezmę świeży papier, wsadzę. Jeszcze takie rzućcie okiem, że po tym wszystkim na wałku zgrzejny, tak, no jest dość sporo syfu, nie? Także sypał, sypał i to wszystko się, <laughs> można powiedzieć, skraplało w takim żargonie na utrwalaczu. Natomiast brudzić już nie brudzi. Ale zaraz zobaczymy jeszcze raz. Bynajmniej całym powodem tego zamieszania jest na pewno toner, który sypał i zostawiał dość sporo syfu w piecu. Konserwacja, raport, strona Holender. Raport, strona demo, tak, drukuj stronę demo.
Papier wychodzi pięknie. Dobra. Temat rozwiązany. Jest to wina tonera. Przedruków jeszcze trochę zrobię, z tego względu, że sypiący toner powodował to i ówdzie. Ok, to mamy załatwione przy okazji w tą sobotę. A teraz tę sprawę. No jest lepiej, ale to kurwa dupy nie ma. Nie urywa tyłka. Myślę, że w tym filmie tego nie zrobię. Jest lepiej, ale to jeszcze niech leży. Moi drodzy, dam jej szansę pomoczyć się. Nie będę jej na siłę teraz montował, bo na pewno ten wydruk będzie dużo lepszy niż był. Ale widzę, że ona wymaga czasu. To jest dużo starsza drukarka. Dobrze, że mi się chociaż udało to zrobić. Ja się to pomęczę. Ja na tą obecną chwilę wam bardzo dziękuję. Miłej soboty wam życzę. Jeżeli chcecie pomagać, pomagajcie tam, gdzie tego potrzebują. Czyli dla uchodźców, dla Ukrainy. Ja sobie w tym momencie poradzę i też będę wspierał, jak tylko będę mógł. Dziękuję za atencję, komentarz. Tak mi pomożecie w tym momencie. Cała reszta zależy od was. Dziękuję za atencję, dzięki. Miłego weekendu. Trzymajcie się. Pozdrawiam was i wasze rodziny. Dzięki, cześć.